Hej widzowie, dzisiaj zagramy sobie w chicken horse z Pucialkiem, przyszłym youtuberem oraz Zatem. Kuba Lewity. No nie, no stary, no dobra, w sumie git.
Jest. Ja potem mam lekcję Z W, bo muszę iść ten, tak jakby.
Muszę pograć w grę.
No. Nie.
Nie.
<laughs> I ten Kuba, co ma najbardziej gówniane itemy na sam początek, nie?
Nie no, ma dobry itemek. No na pewno ktoś się na to nabierze.
Tak. Nabierze się.
Dobra, ja się nabiorę.
<laughs> Ja się też nabiorę. No nie!
<laughs> Ty się nie nabierzesz. O kurde, dobra, ja się...
Serio, czego się wywaliłem?
Ja nie chcę już. Ej, to nie jest śmieszne, chłopaki.
Czego ja się wywaliłem? Nie. Jeszcze wygrzmociłem jeszcze, nie chce mi się.
<laughs>
Co ja zrobiłem? Wywalona jestem. Nie, jest świetnie jednak Pucialek.
Hi, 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 ja.
Nie ma zaginania, ja, zagi ja, zagi ja zagnę was w czasoprzestrzeni.
Ach, kurwa, śmieszne.
No Pucialek, przestań, nie jesteś zabawny.
Ale fa- cały ekran tak fajnie teraz.
Nie no. Zad, co ty robisz? Nie, Zad! A dobra, w sumie, ej, to będzie git.
Może ktoś to przetestować?
Nie, nie, Pucialek, nie rób tego.
Nie, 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 Krystian, nie, nie, Krystian, nie.
Ej, wiesz, że to się zblokuje. Pucialek, nie, to się odbije, no. Po co ty to robisz? Co, myślisz, że jesteś śmieszny?
Nie.
Nie, Krystian, idź przetestować ten wyrzutnie.
Ja przetestuję.
Nie.
<laughs> Ale odbijała.
Dobry jest pokrzep.
Kuba wie, że ta winda ci...
Nie zejdzie jakoś. No dobra, dawaj idź.
Ej, czemu całej windy nie przetestowałeś, Kuba?
No właśnie. <laughs> Zaliczyło, dobra.
Czemu to ci... Nie, no kurde, zaliczyło mu najgorzej.
Myślałem, że się nie zaliczy.
Nie ma. <clears throat> Nie no, Pucialek, ty to też nie. O, to Kuba.
Nie, no Kuba zostaw, to też fajne będzie.
No Kuba, no po co? I tak wiadomo, że nikt tu nie pójdzie. Dobra, ja tam pójdę.
Dobra, Michał, przetestuj.
Sam sobie to przetestuj. O, co, co tu?
Chodzi. Eee!
Co to?
Jeszcze przetestuj wyrzutnie.
No właśnie, ej, jak wszyscy to zrobili, to ty też to zrób.
Nie testuję.
Nie musisz wygrywać cały czas.
Muszę.
Krystian, przetestuj wyrzutnie już.
No przetestuj wyrzutnie, sam ją zrobiłeś.
Wiesz, że sobie ją zrobiłem, ale chcę wygraną.
I tak tego nie przejdziesz.
Przetestuj, no. Aż byś umarł.
Ja się nie przejdę, kurde. Ja się nie przejdę.
I to, wiesz, że tego nie zrobisz tak.
No przetestuj wyrzutnie, potem to naprawimy tą mapę, ale przetestuj teraz wyrzutnie. <laughs> Frajer. No widzisz, przetestowałeś.
Nie.
Kurczę, za, za ten.
Ale przetestuj od początku, ale nie, bo ty nie przetestowałeś całej tej zabawki, musisz całą przetestować, bo wtedy, wtedy
Za...
Tak samo, no.
przejdziesz grę. Wtedy grę przejdziesz.
Ty dostajesz achievementa, tak.
No naprawdę. No całą mówiłem.
Kurczę, za, za nisko.
Całą musisz
Jakbym
Dobra, nie.
przetestować.
trochę wyżej dał.
Dobra.
Pucialek musisz całą wyrzutnię przetestować, ale scam, ale ty jesteś scam. Nie no, Pucialek, ty jesteś jednak...
Dobra solówka.
Ta, bardzo dobra, kurde. Taka była chamska i to tak długo trwało.
A ja nie powiedziałem dobra, ja powiedziałem, że dobra solówka. Chodzi, że jakby dobra, że zrobiłem, nie?
Ta jasne.
<laughs> Trzeba tak zrobić. Tak trzeba zrobić. Michał, Michał, daj to tu, daj to tu.
Nie. Było nie wygrać.
No kurwa.
<laughs> Gdybyś przegrał, to bym ci dał. No teraz to nagle ci się zachciało przetestować.
Moja zabawka zadziałała?
Tak.
Nie.
<laughs>
Nie, no za mocno.
Działa, działa!
Kubek się cieszy jak małe dziecko. Czy mam dziewięćdziesiąt procent dalej przegrywam z wami, to jest pytanie.
Nie. Nie.
O, i tu, ej, tu, nie, nie przestań, Pucialek.
Nie.
Tu będzie jedna szansa, żeby nas uratowało.
I nie właśnie, no.
Nie, nie, Kuba, nie, bo tu będzie szansa, jeśli szansa na szympansa.
E, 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 Michał. O, o, o. I to jeszcze ja. O,
<laughs> Ej, właśnie,
o,
Nie, wiedziałem.
ej, bo ja myślałam, że ty tak zacząłeś mapę, że może z-, nagramy z Robloxa Monopoly.
o.
Ej, to byłby git odcinek.
Dobra, ja idę przez absolutnie idę przez taki. Tak idę przez...
No.
O kurde, <laughs> to chciało mnie zabić.
Zobacz.
O, o.
O, nie, no nie!
O.
Nie,
Czemu to tak zadziałało? Czemu to tak zadziałało?
ale zostało.
Czemu to tak, czemu, czemu to tak zadziałało? Ja, ja, what the f...
Ale chłopa zostało w ogóle.
Pa, po, pe, pa, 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 po, pe.
Dobra.
Para, pa, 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 czekaj.
Para pa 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 pu pa pira pa pa pa. A.
Tak się ta mapa jest fajna. Tak się ta mapa jest tak na razie fajna.
Chyba... Nie, nie stawiaj tego.
No ta mapa, ja, ja lubię tą mapę, no.
Weź coś zniszczenie.
<laughs> Kuba. Czekaj, aż on coś postawi i to zniszczy.
A, Krystiana zabrali.
No nie, no co oni robią? Niszczą nam odcinki. Weź go, odcisz. Odcisz go. Odcisz Pucialka.
Już, już.
Siema, Pucialek.
Nie jesteś chuj, Kuba. Jesteś chuj.
Oni cię przerzucili?
No oni mnie przecież zaczęli mówić, że ja z moją rodziną coś tam, coś tam.
Co?
No. No, jakoś tak zaczęli mówić o jakiejś swojej rodzinie.
Ci, co cię przerzucili i ci na starych zaczęli ja pier...
Łatwo.
Ja nie.
O, o, jak on przetrwał to?
Dobra.
Nie pytaj się.
Żeby to się wtajemniczonych.
Bo to jest wtajemniczony, tak?
Nie! Nie chcę mi się, Kuba, siesz.
Hel, czemu to akurat, czemu to akurat, nie, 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 no, nie no, czemu Kuba to wygra?
Nie chcę mi się z Kubą grać. Kuba mnie niszczy.
Czemu Kuba jest dobry?
Ja już nie gram z Kubą następnym razem w Ultimate Chicken Horse'a.
Ej, kiedyś, kiedy, kiedyś z Kubą wygrywałam w Ultimate Chicken Horse, ale jak nagrywam odcinek, to nigdy z nikim nie mogę wygrać.
Nawet to, potwierdza to odcinek Scrap Game'a.
<laughs>
Nie no, Puciarek, ty tak chcesz ułatwić. Nie no, serio. <laughs> Dobrze, Kuba, zablokuj to.
Ułatwiłem.
Kuba, proszę, zrób to.
Nie, nie.
Tak.
Nie, ja już z Kubą nie gram. Ja już z Kubą nie gram.
Ale wiesz, że to jest... Dobra, nieważne. No, no nie.
Nie, to będzie wtedy łatwiejsze.
Ale no nie się, on cały czas miejsce chciał podstawić.
To będzie łatwiejsze.
No Boże, no.
No, no ty, ty też.
O!
Lamus.
No, no zrób to, no Kuba.
No mi tylko.
O!
No teraz to ułatwiłeś, kurwa. Dobra.
Ui.
Kurwa. Ej, ej, kurwa. Hop. Czego się wywaliłem?
Nie.
Nie. Kuba, Kuba ma taką ścieżkę?
Widzieliście tą czarną dziurę? Ona by mnie zabiła, ale mnie nie zabiła.
Nie wiem. Kuba ma taką ścieżkę, którą se zrobił razem z nami i mi go wszystkie żeby potem, żeby on sam wygrał. Nie wiem, ale to chujowo zgranie.
Ten, ten Michał, co on poleciał?
No co? To, to nie jest śmieszne. Nie no, kolejne. Nie no, to nie jest, no to nie jest śmieszne.
O!
Dobrze, dobrze ci, żeby cię zostało.
<laughs> Jak, jak, jak Big Smeda.
Żeby się zostało. O nie, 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 nie. No, no, nie chcę, Michał. Nie chcę, ja sobie notykę chyba idę za chwilę. No właśnie, nie. Trafiło ciebie. Miałem taki pocisk.
Ale to u ciebie tylko.
Było skamerskie.
Chłopaki, ja w siebie wierzę. Nie, no znowu. O, dobra, I git.
O, dobra, siadło. No i masz.
Jest! Wygram to! Wygram to!
No i ten Michał.
Wygram to! Kuba, nie wygrasz tego, Kuba. Nie dam ci tej satysfakcji.
Super.
<laughs> Co ty zrobiłeś, Puciarek?
No nie no, Kuba, ty jesteś, ty jesteś zbyrolem, Kuba.
Wow, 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 wow.
No dobra, stawiaj już. Stawiaj już. Ja się nie boję wyzwania. No ta, no ta jasne, jeszcze tak. No nie, no tak już bez...
Kuba do bana jesteś.
Majka, ile da ci centymetrów do...
Widzieliście, prawie bym zginął.
Kurwa, kurwa, ej.
O!
No, dobrze, że tak, kurwa. Nie no.
Boys.
Nie, o, teraz to jeszcze samolociki każde, które przelecą. No.
Nie każde, tam jest jedna szansa, że nie zniszczy. Ja czekam na tą szansę.
Nie, jaka to...
Jeden na milion. Tak jak Speedrun Dreama.
O! A, no w sumie.
O kurde, jest! Wyszło mi to.
No dobrze, że to zrobię. Nie mi się nie chcesz grać.
Nie no, ja to muszę zrobić przed Kubą.
Nie wiem.
Mam dziewięćdziesiąt procent, więc mam większe szanse, teoretycznie.
To ty chociaż to wygraj.
<laughs>
Chociaż ty to wygraj, Michał.
Ah.
Nie no, Puciarek.
Nie bądź pizdą, Kuba.
Ale Puciarek to ja to postawiłem.
Kuba, nie bądź pizdą.
Ha.
Nie no, Kuba, nie rób tak.
Ja pierdzielę, nie no, Kuba, ty jesteś do bana, serio.
Serio.
Kuba, ty...
Ui, u, u, u.
Nie chce mi się.
Nie, nie, nie.
Nie, nie no. Czemu ci się nie umarło, no.
Ej, halo.
Ale to jest scam.
Co to jest halo?
Dasz radę, Michał.
Ej!
Nie.
Nie!
Dasz radę, dasz radę, dasz radę, Michał, dawaj. No, dobra.
Dobra, teraz blokujemy przed Kubą.
No, dobra, blokujemy Kubę, żeby nie wygrał.
Nie, no dobra, nie, nie róbmy tak, nie, no nie, ja muszę wygrać z honorem.
Nie, ja się teraz full focus ale na
Nie, no ja muszę wygrać z honorem. Ale masz, Kuba, tak ci zblokujemy wejście chociaż twoje ulubione.
Nie, ja nie, ja do wyboru.
Za to, że nam blokowałeś wejście ulubione, to teraz my ci zblokujemy, ale wygranej ogólnie nie zablokujmy.
Aha.
Już myślałem, że cię to pa.
Ja się wjebałem?
Nine.
Wait. Tu jest, tu jest, ej, mi się nie podobało.
Mów, ty pierwszy, ty pierwszy. Ej, tego się nie da, to ty prze.
Nie da się.
A nie da się samolocikiem, dobra. Znowu muszę czekać na jeden na milion.
Kurwa, to masz to. No, kurwa, każdy czeka.
Co teraz?
Nie no, nie, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, Michał, wygrałeś.
Ale ja to zrobiłem.
Wygrałeś.
O kurde, a się podciąłem tą akcją.
No i wygrałeś.
Dobrze.
No i łatwo.
Sawin, Kuba, ale łatwo z tobą.
No i każdy.
Dobrze.
No i każdy wygrał pokczem. <laughs> Się robi.
No w sumie każdy wygrał po jednym razie. Dzisiaj.
No dobra, możemy kończyć odcinek. Elo, elo.
Boblox.
To będzie idealny odcinek. Go wrzucam jako pierwszy, bo ja wygrałem.
No Robloxa dawajcie. Na Robloxa dawajcie.
Boblox.
Robloxa dawajcie.
Dobra.
Boblox Monopoly.
Milk, Monopoly.
Nie.
Tak.
To, to ja idę na Subnautica, to wy zapytajcie.
Ale potem coś, potem coś innego, potem coś innego.
Nie, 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 ja nie lubię Monopolii. Nienawidzę Monopolii.
No czemu?
No bo nienawidzę, ja
Dobra, to, ej, to Milkson, Milksona, Milksona, Milksona na Monopoly. Let's go. Let's go.